Cześć, jestem Kacper. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego od pięciu lat nie rozmawiam z mamą. To był pewien lipcowy dzień. Byliśmy na ślubie u wujka. Najpierw oczywiście byliśmy na mszy w kościele. Msza nie trwała zbyt długo. Po mszy zaproszono nas do miejsca, gdzie odbywało się wesele. To była taka ogromna sala, w której stał wielki stół pełen jedzenia. Z tyłu sali była niewielka scena, na którą trzech muzyków wnosiło gitary, mikrofony i głośniki. Wszyscy usiedli na wyznaczonych miejscach i zaczęli rozmawiać. Po wzniesieniu toastu za pannę młodą i pana młodego mogliśmy jeść. Ja najpierw chciałem się czegoś napić, dlatego poprosiłem mamę, która siedziała bliżej czajnika do herbaty, żeby mi nalała herbaty. To był wielki, wielki błąd. Nie dość, że nie dostałem herbaty, to dostałem wodę. Wziąłem ją bez słowa. Byłem wstrząśnięty tym, jak mama się zachowała. Do końca dnia byłem już obrażony na mamę. Nie rozmawiałem z nią o tym. Myślałem, że następnego dnia będzie lepiej, ale jednak nie było. Było gorzej. Gdy znów poprosiłem mamę o herbatę do obiadu, to znów dostałem wodę. Tego było już za wiele. Powiedziałem mamie, że zachowuje się nie w porządku i że tego nie akceptuję, że nie chce mi dać herbaty do obiadu. Mama nie wiedziała, o co chodzi, ale ja wiedziałem swoje. Ja wolę herbatę od wody. Zjadłem szybko obiad, spakowałem potrzebne rzeczy i wyszedłem z domu. Postanowiłem pójść do dziadków. Oni mnie przynajmniej zawsze rozumieli. Do mamy napisałem tylko es em es a. Teraz mieszkam u dziadków. Nie odpisała. Szedłem przed siebie przez pół godziny, kiedy zdałem sobie sprawę, że dziadkowie mieszkają sześćdziesiąt kilometrów od domu. Przecież nie będę tyle szedł z buta. Postanowiłem kupić bilet na autobus. To był jeszcze większy błąd. Dwa razy mi odjechał autobus, a raz wsiadłem do nie tego autobusu. W rezultacie, kiedy już dojechałem do dziadków, to był wieczór. Babcia otworzyła mi drzwi i wpuściła do środka. Tam, w salonie już czekała moja mama. Powiedziała, że dostaje pięcioletni szlaban za wyjście z domu bez pozwolenia. Za to, że się tyle martwiła, za pyskowanie, za to, co zrobiłem przy obiedzie i tak se. Na to ja powiedziałem zdenerwowany, że i tak zapomni o tym za tydzień. Ale mama wyciągnęła kalendarzyk z kieszeni i zapisała to w kalendarzyku, który zawsze nosi przy sobie. Wtedy ja też dałem mamie szlaban. Powiedziałem, że z nią nie gadam przez pięć lat. Moje jedyne odpowiedzi od tej pory to były mhm, aha, mm, mm, no. Za tydzień minie pięć lat, odkąd nie rozmawialiśmy. Nie wiem, czy wykonać ten ruch jako pierwszy się odezwać, czy też poczekać na rozwój wydarzeń. To jest bardzo trudna decyzja, dlatego proszę was o radę. Oczywiście dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Cześć!